Hejo, dzień dobry. Przepraszam za nienagrywanie tak długi czas i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z Top Model. Tak, mega się cieszę, bo długo zwlekałam w sumie z robieniem tego Top Model, bo mój telefon nie działa jak powinien, a powinien działać dużo lepiej. I przez to nie nagrywałam nic, bo mam straszne lagi. Mam naprawdę na telefonie mam straszne lagi. Jeszcze do tego dochodzi aplikacja nagrywająca i nawet ten film zajął mi dużo dłużej niż powinien. Ciągle wychodziłam, ciągle znikałam. No, ale udało się większość nagrać <laughs> Top Model. Na szczęście nie udało się mi nagrać finału. Tak, finału. Z czego jestem bardzo niezadowolona, ale powiem Wam, kto wygrał oczywiście. Wszystko pokażę. Większość przynajmniej luki tych osób, bo chyba mam zdjęcie. Zdecydowanie jednak wolę granie na komputerze, ale nie wiem, czy poradziłabym sobie potem z montowaniem wszystkiego właśnie na moim komputerze, bo jednak mój komputer to też jest takie, wiecie, no średnio, ale działa, działa. Tylko nie wiem, w jaki sposób miałabym montować tam filmy, w jaki sposób miałabym je nagrywać. Musiałabym się tego wszystkiego na nowo nauczyć i byłoby to dość skomplikowane dla mnie, szczególnie, że ja jestem trochę jak taka babcia, wiecie, nie ogarniam. W ogóle przeglądałam sobie dzisiaj komentarze pod moim statusem i słuchajcie, widzę taki komentarz, że najlepsza youtuberka czy coś takiego, najlepszy YouTube i o mój Boże, tak mi się zrobiło miło, że stwierdziłam, <laughs> dobra, tak dawno nie nagrywałam, że muszę już coś wstawić, bo głupio będzie, nie? Tyle osób mnie ogląda, tyle osób chce nowe filmy, a ja zwlekam z tym jeszcze tak długo. Dobra, teraz będę zapraszała ludzi, ale przyszły chyba tylko 3 osoby na to Top Model, więc jeszcze pozapraszałam kilka i wyszło tyle, ile powinno być. <laughs> Chociaż te kategorie, co miałam zapisane, nie wszystkie zostały wykorzystane, to jestem zadowolona z tego Top Model. Uważam, że było spoko, oprócz tego, że ciągle musiałam po prostu latać za aplikacją, bo ta mi się wyłączała, musiałam wychodzić z gry i myślę, że dla uczestników też nie było to zbytnio komfortowe. No ale cóż, udało mi się je zrobić i dlatego jestem dumna.
I słuchajcie, zainstalowałam Simsy. Nie będzie żadnych filmów z Simsami, nie ma opcji, bo na komputerze. A ja nie zamierzam <laughs> się w to angażować i tego obczajać, jeżeli mam już telefon. Mam nadzieję, że on mi wystarczy. Jeżeli mi nie wystarczy, to tak może się przestawię. Dobrze, jesteśmy już w moim domku. Pozapraszałam już trochę ludzi, więc będzie nas więcej. Ale jak widać, mam trochę lagi. Ale cóż, takie uroki tej gry i takie uroki mojego telefonu. Bardzo polecam Samsung Galaxy A41. Jakby ktoś był ciekawy, taki wiecie, nowy model. Jak ktoś jest ciekawy, to Geo jest do wygrania. One jeszcze wtedy nie wiedziały i pewnie nadal nie wiedzą, co było do wygrania, ci co odpadli. Ale jeżeli to oglądacie, to słuchajcie, bardzo, bardzo mi miło, że wystąpiłyście w moim filmie, o którym nie miałyście pojęcia. I tak, do wygrania było Geo, które musiałam kupić, bo okazało się, że jedno oddałam. Szczerze, byłam przekonana, że jeszcze jedna torba mi została. Ale chyba się pomyliłam, bo jej ostatecznie nie znalazłam, więc musiałam ją kupić. Słuchajcie, mega przepraszam, ale nie nagrała się jedna scena, gdy odpadała osoba. Nie pamiętam kto, ale teraz kategoria to szkoła. Teraz tak patrzę w ogóle, że ta muzyka w tym domku, w nagrywaniu jest jakaś dziwna, taka inna. No, spoko, ale tak się jakoś powtarza dziwnie. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
Zwierzaczki mam już wygłaskane, jak widać. W ogóle dawno się nie logowałam strasznie do gry. Wiecie, no całe to usunięcie Lasarny, w sensie Lasarna mnie usunęła, czy coś takiego. Pewnie widzieliście albo słyszeliście. Widziałam, że dużo ludzi do mnie pisało o to i nie tłumaczyłam każdemu, bo twierdzę, że to nie jest do końca sprawa, o której <laughs> chcę mówić, bo w sensie między nami nic się nie stało, żeby nie było. Ja nic jej nie zrobiłam, ona też mi nic nie zrobiła, tylko raczej po prostu powiedziała mi tak, że chciała zwolnić miejsce dla ludzi z live'a. No było to przykre, wiadomo, no bo długo miała w tych Nike'ach mnie. No ale cóż, takie życie, nie? Nie przejęłam tym się jakoś bardzo, wiedziałam, że ta chwila na pewno dojdzie kiedyś do skutku. Nie myślałam, że jednak w najbliższym czasie. Od tamtego czasu czułam, że jeszcze bardziej się od siebie oddaliłyśmy. Tylko, wiecie, żeby nie było żadnych plotek. Nie przyjaźniłyśmy się, nigdy się nie przyjaźniłyśmy, nawet myślę, że nie kolegowałyśmy. Może po prostu była to jakaś znajomość, relacja między fanką a idolką, ale po pewnym czasie. Ja też dosyć urosłam, wiecie. Ja jej fanką byłam przez około 2 lata, może 3. I wiecie, to jest długi czas. Ja też trochę urosłam i myślę, że po prostu jakoś ja chciałam iść bardziej w swoją drogę i dlatego przestałam ją oglądać. A to, że usunęła mnie z Najek, jeszcze bardziej oddaliło nas, oddaliło mnie od niej szczególnie. Tak sobie myślałam, żeby w następnym filmie nagrać Q&A, bo ja kocham odpowiadać na pytania, naprawdę to jest takie ekscytujące. Uwielbiam to robić. I ja robiłam już sporo Q and A'ów, może tak z 4, 3, ale nie nigdy na YouTubie. Dlatego myślałam, żeby zrobić, ale napiszcie właśnie w komentarzu, czy byście chcieli, bo ja bym bardzo chciała. <laughs> A jeżeli będziecie chcieli, to zrobię artbooka, więc czekajcie. Zrobię artbooka i będziecie mogli tam zadawać swoje pytania, jakieś wybiorę, które bym chciała. Może też na Instagramie zadam. Zobaczymy. Słuchajcie, nie mogę w to uwierzyć. Teraz sobie przypomniałam, że jest 1 września. Ja za kilka godzin będę miała rozpoczęcie roku.
O mój Boże. Dajcie znać, czy chcecie wracać do szkoły. <laughs> Ja? Nie wiem. W sensie brakuje mi moich przyjaciół. Mało się z nimi spotykałam przez wakacje i myślę, że trochę je zmarnowałam. I dlatego chcę wrócić do szkoły, ale z drugiej strony szkoła, stres, wszystko to jest za dużo. Ej, wiecie co? Ja wam wyłączę tą muzykę, co jest w tym domku, bo to jak ona wygląda teraz na tym filmie, to jak się powtarza tak dziwnie. Nie, ja wam to wyłączę, bo ja sama nie mogę tego słuchać. Dobra, wyłączyłam, ale poczekajcie. Włączę wam inną. O, jakąś znajdę może. Ej, dobra, super jest ta muza. Następnym razem, jak będę musiała wam wybrać, to też wybiorę tą. <laughs> Dobra, słuchaj. Zrobimy tak. Jeżeli ci się nie spodobała, to zostaw suba. Jeżeli ci się spodobała, to zostaw lajka i suba. Albo nie. Jeżeli ci się nie spodobała, to też zostaw lajka i suba. Będzie mi bardzo miło. Dzięki! Kocham gadać totalnie nie do tematu. Mam nadzieję, że miło Wam się ogląda to Top Model, gdzie ja nawijam o totalnie nie wiadomo skąd rzeczach. Chociaż nie, no wiadomo, ale nie powiem tego, bo to jest content dla dzieci, tak? Powiedzmy, chyba. Nie, w sumie to content dla wszystkich. Nie wiem w sumie, kto mnie ogląda, kogo to obchodzi. I tutaj niestety już mi się nie udało nagrać, jak ktoś wygrywał. Nie powiem Wam dokładnie kto, albo nie, no dobra, już powiem. Wygrała Versix Animals, której wysłałam prezent. Pokażę Wam, jak wyglądały ich looki, bo trochę głupio.
Słuchajcie, niestety musiałam wejść na komputer, żeby wysłać Velix Animals prezent. Chciałam wysłać jej Geo, ale niestety u mnie na telefonie często wszystko się psuje i nie mam połowy moich itemów. Dlatego teraz wyślemy jej to Geo, które chciałam jej wysłać, ale z telefonu. Albo jej już oddałam. Ja nie pamiętam, co się stało z tym Geo. A i wydawało mi się, że miałam je. Może jednak go nie mam. Dobra, trudno. Walić to, kupimy jej. Tylko muszę teraz znaleźć. Chciałabym torbę może jej kupić. Torby. To jest za droga. W sensie nie, ona chyba... A dobra, ta kosztuje 2000. To nawet mniej niż myślałam, że będzie kosztowała. Jaki kolor jej kupić? Może jej się spytam, chociaż nie, bo ona aktywna nie jest. Dobra, to kupimy jej może czarną i biały pasek, albo białą i czarny pasek. Nie, dobra, kupimy jej czarną. Tak. O, taką może. Ładna chyba, nie? Dobra. Teraz jej wyślemy. Okej. Aha, dobra.
Dobra, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawcie lajka, zostawcie suba i co tam jeszcze, komentarz. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!